W zasadzie była to zwykła lustracja obiektu, ponieważ jest planowane oddanie do użytku publiczności już tej drugiej trybuny i zgodnie z ustawą o bezpieczeństwie imprez masowych i naszymi wewnętrznymi rozporządzeniami przeprowadzamy lustrację takich obiektów, nowych oddanych, wyremontowanych, czy przed każdą rundą, ponieważ organizator, czyli klub sportowy, zwrócił się z wnioskiem o wydanie opinii przez komendanta, no trzeba było to zrobić. Obiekt jest nowoczesny. Oczywiście jest to pierwszy etap dopiero zakończony, więc są pewne rzeczy, które będą uzupełniane dopiero w drugim, ale myślę, że bezpieczeństwo uczestników będzie znacznie wyższe niż przed remontem na obiekcie KS Siarka. Myślę, że się ludzie będą dobrze bawić. No i sądzę, że przy tym stanie rzeczy, jaki jest, pan komendant zdecyduje się wydać pozytywną opinię.
To już jest jedna z ostatnich przesłanek, ta kontrola bezpieczeństwa obiektu pod kątem organizacji imprez masowych ze strony policji. Wcześniej w ubiegłym tygodniu udało nam się dopiąć wszystkie kwestie związane z dopuszczeniem obiektu do użytkowania przez Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego. W tej chwili jesteśmy po inspekcji przedstawicieli Komendy Wojewódzkiej, Miejskiej Policji. No i na tej podstawie już myślę wygasną przesłanki, aby móc wydać zgodę na organizowanie imprez masowych na tym obiekcie i dopuszczenie tym samym, ponieważ obiekt jest generalnie dopuszczony do organizacji spotkań trzecioligowych, ale w układzie trybuny od strony Szkoły Podstawowej nr 3, a w tej chwili chcemy, aby na najbliższy mecz derbowy z Karpatami Krosno kibice po raz pierwszy mogli zasiąść na nowo oddanej trybunie. Oczywiście ona jeszcze do końca nie jest inwestycyjnie zakończona, wiele rzeczy i mankamentów brakuje, natomiast no, dzisiaj są takie możliwości miasta, w związku z tym na tym etapie na dziś do końca tego roku poprzestajemy. Chcemy pierwsze spotkanie na nowej trybunie z udziałem publiczności. Chcemy poprzedzić szeregiem atrakcji, więc planujemy pewne drobne przedsięwzięcia związane z piłką, z futbolem, ze sportem. No i od jutra zaczniemy pracować przez najbliższe 4 dni, aby oprawa tego pierwszego meczu na nowym stadionie była właściwa. Jeszcze trwają prace kosmetyczne. Dzięki środkom pozyskanym od sponsorów wokół głównej płyty stadionu pojawi się nowe 750 m2 trawy, tak żeby resztkę pozostałości bieżni z lat 70., bo dzisiaj już jak gołym okiem widać poprzez powiększanie płyty przez lata, płyty głównej boiska, no z tej bieżni niewiele zostało. Chcemy tą bieżnię pokryć ładną dla oka trawą. Również w dniu jutrzejszym zamontowane zostaną dwie nowe budki dla zawodników rezerwowych i dla sędziego technicznego i speakera, więc akurat wysłużone 18-letnie, pełnoletnie dotychczas boksy dla zawodników no, trafią na obiekty na Zwierzyniec, natomiast tutaj dla poprawy estetyki stadionu pojawiły się nowe konstrukcje.